Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Skylanders Spyro's Adventure i w dzisiejszym odcinku udamy się na pole bitwy. Więc musimy iść do generała robota
Ruszajmy! Czas kopnąć kilka śmierdzących trolli w ich siedzenia.
i udajemy się na pole bitwy.
Och, jak dobrze, że tu jesteś! Właśnie miałem... Ech, nieważne, nie panikuję. No może trochę, ale na pewno nie teraz, kiedy tu jesteś. Snuggles, Snuggles, weź się w garść. Poradzisz sobie. Dobrze, trole pokonały naszą obronę i odcięły oddział dowodzenia. Musimy się do nich dostać, ale nie mamy wiele czasu.
Okej, czy musimy się dostać do trolli i ich załatwić proste. I na ten odcinek zamierzam użyć sobie Chop Chopa. Okej, tu jest bomba.
W tej strefie silniejsze są Skylandery mechaniki.
Okej, czy musimy iść tędy? Okej, na początku jeszcze pójdę tu.
W tej strefie silniejsze są Skylandery mechaniki.
Okej. Tam odblokowaliśmy sobie legendarny treasure chyba, który będziemy mogli podnieść. Chcę jeszcze tę bombę zapnąć i możemy iść dalej. Okej, dwie na raz załatwiliśmy. I mamy zwój. Tutaj.
Notatka od dowódcy trolli. Dziwne zachowanie powoduje, że wrogowie ostrzeliwują nasze pozycje. Dlatego proszę o zaprzestanie następujących czynności. Przeciągania drutu kolczastego, wyścigów po polu minowym i zawodów w żonglowaniu granatem ręcznym.
Okej. Mamy tutaj sobie serek. Konsumujemy go. I idziemy dalej.
Okej, mamy ich. Oni mieli strasznie dużo hapsów z jakiegoś powodu. To sobie niszczymy. To sobie niszczymy i mamy Soul Gem do Drill Sergeanta. Okej, ale tu potrzebujemy klucza, a nie mamy klucza. Na pewno tym razem. Nie jest tak, że biegam z tym kluczem. A, tu jest klucz. Okej. To wkładamy kluczyk.
W tej strefie silniejsze są Skylandery ognia.
Okej, to są silniejsze ogniste Skylandery, ale... Ja ciągle zapominam o tych choklikach, bo one nie wyglądają po prostu jak otoczenie, tak trochę czasem. Bo są tak małe. Okej, lecimy tam na górę, bo tam chyba coś jeszcze było. A tu się nie... A dobra, dostaniemy się tutaj. Fajnie, a gdzie jest ten Legendary Treasure, który jest jakby zniszczyłem? To ja myślałem, że go będę mógł podnieść później, nie? Ale jakoś go nie widzę. Chyba, że coś przegapiłem. Tu jeszcze mogę zerknąć, czy coś jest może? A nie, bo stąd przyszedłem. No to idziemy normalnie. Nie ma problemu. Bardzo fajny jest Chop Chop. On ma arkejańską zbroję jakby i ten miecz jest mega fajny. Jeszcze tu można zerknąć. Chyba, że ja tędy powinienem iść, to wtedy.
Okej, ubiliśmy go. O, jest Undead Elemental Gate. No fajnie. I to tyle. Możemy sobie iść.
W tej strefie silniejsze są Skylandery nieumarłe.
A potrzebujemy mega bomby. Gdzie ją mogę zlokalizować? Tu na górze. To bierzemy jakąś pierwszą mega bombę. I możemy zniszczyć to po lewej. Ale tu nic nie ma w sumie. Czy ja to mogę popchnąć? Nie, co ja z tym mam zrobić? A chyba, że ja mogę tak zrobić. Chwila. Tutaj. I mogę na przykład nacisnąć to. Okej, i wtedy te mi się dadzą do góry, ale tamte mi się nie dadzą do dołu. Okej. Musi być gdzieś jeszcze przycisk, który mi obniża te. A no dobra, on jest tu. Nie zauważyłem go. To jednak był sens tam to niszczyć. No dobra. To chwila, to bierzemy kolejną megabombę. Kurczaczki, zawsze ją źle popchnę. A tylko jedna bomba jest legitną bombą? Tak. Spróbuję to tak delikatnie popchnąć. Że mi poleciało na ten K. Nie, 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 nie. Chociaż nie, nie, bo to nie przejdzie, bo są te. Dobra, i teraz musimy obniżyć tamto. Okej. I możemy sobie przenieść pierwszą megabombę. <clears throat> Czemu ja nie mogę sobie bezpośrednio stąd do tego przeskoczyć? No szkoda, ale idziemy tędy. Podnosimy to. I teraz tego nie zrzucić, tylko sobie to ładnie przepchnąć.
Aha, chwila. Nie, dobra, to jeszcze nie to. To jeszcze musimy to popchnąć. Kurczaczki. Schodami do góry. To jest trochę... Aż tym podjazdem dla inwalidów do góry. Okej, teraz na spokojnie, nie w tą stronę to pcham mnie. Kurczę. Ona jest strasznie, ma strasznie głupią fizykę ta kula. Musimy to popchnąć tutaj i tu będzie cześcik. I może coś jeszcze. Okej. Teraz tu. Nie, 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 nie pchaj się w dół. Kulo, co ja z tą mam? Chyba że... I co? Okej. Aha. No fajnie, czy coś. A czy ja mogę mega bombą nacisnąć przycisk? Tak, mogę. I to robię. Dobra. Okej, możemy to popchnąć dalej. To będzie skomplikowane. Okej, to mamy to, ale jeszcze to popchnijmy na górę. Póki, bo to będzie chyba łatwiejsze. Znaczy zrobić to teraz, niż robiąc to kolejną kulą. Okej, mamy to. Teraz się tylko nie spadnij, proszę. Nie, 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 kulo. Kulo, przestań. Bo zepsułem kulę. Chwila, musi się jakoś przepchnąć. Może stąd spaść? Chyba nie. To jest dobrze, ale chyba już coś...
Gości do boju.
Chwila jakby. Nie, muszę to jakoś wykminić, bo coś tu zepsułem ewidentnie.
Czas na akcję.
Bo ja tej kury... Okej, jest. Mogę to uderzyć. Dobra, to mamy cześcik.
Mamy pieniądze. I jeszcze po jedną kulę. Po jedną mega bombę. Znaczy się. Okej, Spyro to się chyba szybciej robi. Ogólnie Spyro jest overpowered w tej grze. Nie wszystko się robi łatwiej. Okej, chyba to mamy powoli. Nie, chwila, kulo, kulo, ogarnij się. Lecimy tutaj teraz. Tak lekko w bok. Nie, nie tak. Kulo, nie. Kulo, nie wracaj mi na... Kulo, proszę, przestań się sprzeciwiać. Nie jest dobry pomysł. Kurczę, okej. Teraz mogę to... Nie, co jest? Popchnij to. Popchnij się, kulo. Jest, uhu. Chwila. To jest mój chop chop. Mamy czapkę. Hełm bojowy. Ubieramy. I wychodzimy.
W tej strefie silniejsze są Skylandery ognia.
Okej, lecimy dalej. Mamy tu trolla. Dwa trolle. I mamy czołg. Ten czołg mocno bije. Czy ja to sobie mogę przynieść mega bombę z tego levela? Właśnie z tego Elemental Gate'a, czy nie bardzo? W sensie, ja bardzo chcę to teraz sprawdzić, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale ja chcę to zrobić, także idziemy do Elemental Gate'a i przewozimy tą mega bombę. To może być głupie, ale ja to chcę zrobić, tylko bierzemy Spyro.
Przyroda wzywa.
A, mam drugi klucz. Ale idziemy jeszcze do tego gate'a.
W tej strefie silniejsze są Skylandery nieumarłe.
No niby się powinno dać, w sensie, czemu miałoby się nie dać? Poza tym, że to było całkiem, że to jest trudne do zrobienia, to raczej powinienem móc to zrobić, także idziemy z tą mega bombą. Dobra, na początku lecimy tak. Teraz możemy sobie popchać. Okej. Chodź, kulo. Bombo, mega bombo. Okej, teraz ją tylko popchnąć do przodu. Nie, kulo, proszę, nie uciekaj ode mnie. Ja cię chcę tylko popchnąć. Czemu pchanie kuli jest takie trudne? Nie powinno być. Okej. Dobra, teraz musimy ją podprowadzić do góry. Okej, to się może udać. O nie, to się... Czekaj, chwila. Czy to się udało, jest. Nie wiem, czy to było intended, czy to się tak powinno dać zrobić, czy nie.
W tej strefie silniejsze są Skylandery ognia.
Ale ja to zrobiłem. Czuję się z tym wyjątkowo. Dobra, lecimy. Teraz tylko popchnąć ładnie schodkami w dół. Nie, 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 nie pchaj tego w drugą stronę. Pięknie. Potocz się, kulo, wszystko dobrze. Już zaraz cię doprowadzę do twojego miejsca docelowego. Chyba nie ma innej opcji. Okej, żeby to dopchnąć niż... Nie, jeszcze nie wkładamy tego klucza. Muszę tą kulę dogonić. Teraz mogę ją postrzelać, żeby dobrze leciała. Nie, do góry jak... Do góry ją wpychać to jest najgorsza rzecz na świecie. Nie, kulo, proszę, nie uciekaj.
A ta fizyka jest drewniana, ale jest git. Uhu, i mamy Soul Gem do robota. Nice. To. Oczeki, to była to dobra nagroda całkiem. Dobra, a nie, to jednak nie było intended. Tam będą inne megabomby, ale tak też się da.
Hej, Skylander! Przybywasz w samą porę! Próbujemy przedostać się przez ich bariery, ale nie mamy szczęścia. Na szczęście zdobyliśmy magazyn trolli. Jest tam mega bomba! Haha, to nam pomoże! Niestety jest dla nas zbyt ciężka. Nie możemy jej ruszyć. Ja również. Chyba zbyt dużo czasu poświęciłem sadzeniu roślin. To chyba zadanie dla ciebie.
O nie, kolejne pchanie megabomby. To już. Ale hej, nie narzekam. Bo gra jest fajna. Ale pchanie megabomby jest nudne. Bo ona nawet jakby leciała chociaż tak jak ją kopię, ale ona czasem się zaczyna cofać sama z siebie.
W tej strefie silniejsze są Skylandery nieumarłe.
Znakomicie!
Jest.
A teraz trzeba... O nie! To ich tajna broń! Trolle z pewnością używają wiecznego źródła mechaniki do napędzania tej rzeczy. Musisz to zniszczyć. Potem będziesz mógł wyzwolić źródło. Powodzenia!
A nie będzie boss battle, no to weźmy naszego Chop Chopa.
Do boju.
Tak śmieszne, że on ma faktycznie catchphrase, jak większość Skylanderów tutaj ma bu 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 bu, bu, ale czekaj. Wystarczy, że będę siedział mu na ogonie i tyle, i to. A to było disappointing. I to tyle. Nie będzie na przykład walki z Kaosem o to? Nie? To jest koniec levela? Serio? Nie podniosłem tego Legendary Treasure'a, którego zdobyłem na początku. Głupie. Nie, czy mamy noc? W tej?
Wieczne źródło mechaniki, esencja nauki i rozumu.
Osnowie?
W osnowie światła stanowi równowagę dla magii.
Tak, mamy noc lobby. W ruinach. O.
Wiesz, Ponuraku, pomimo twoich porażek o kosmicznych rozmiarach, czego przykładem jest strata wiecznego źródła mechaniki, jestem pełen optymizmu. Czy wiesz może dlaczego?
Nie.
Ponieważ ciemność staje się coraz potężniejsza! Rozprzestrzenia się nad całymi Skylands! Wkrótce nikt jej nie powstrzyma!
Aha.
Wiesz, jak to się mówi. Czerwone niebo z rana Skylanderów wygania!
Przecież nikt tak nie mówi.
Połknąłem owada!
Świetnie się spisałeś, żołnierzu! Jesteś dumą Skylands! Jestem wielkim generałem, ale w obliczu sił nadprzyrodzonych muszę się wycofać. To moje ostatnie hurra! Powodzenia na wojnie, żołnierze!
Generał miał chyba dobry pomysł. Z drugiej strony duchy nieumarłych nie zaatakują, jeśli nie zakłóci się im spokoju. Może powinieneś to sprawdzić? Hałas dobiega z plaży.
Sprawdzimy to, ale w następnym odcinku. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.